Siemano, z tej strony Olejnik, witam was na moim kanale, bo przedtem byłem na komputerze, bo instalowałem. Pamiętacie odcinek Nowa Gra? Ja sobie zagram w tą gierkę. Wygrałem. Następna runda? O nie. O, o Boże. Poczekajcie. Chcę sobie ustawić jakąś broń. O, to nie. Jeszcze odcineczek. czterdzieści pięćdziesiąt minut. Gdzie? Bum. O nie! Co już byś robił? Bum. Wygrałem. Zero lagi mam. Że wyłączone to. Dobra, ja robię cię. Okej, słuchajcie, zaczynam rundę. Zmieniłem trochę sobie skina. O nie! Nie. Bum, bum. Bum. Pierwszy poziom gwarantcji tutaj siedzę. Na górę. Dawaj. Szybko teraz na górę. No po co? Dobra, przyjechało go. Jeden, jeden jest na razie. Ostateczna bitwa. Ostateczna. Na zwykłym terenie jeszcze. Bum. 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 Dobra, ja sobie nie mogę. Bum. Bum. Chodź tu. Dobra, słuchajcie. Może powrócimy serię i to jeszcze wyżej. Może, może zacznę nagrywać z piłki nożnej. Ale to ja nie wiem, bo na przykład mogę, z... nie no, nie tylko gry nagrywać. Mogę też sobie nagrać na przykład, jak zrobić żonglerkę, choć to chyba każdy wie. Poradnik.
O nie! Pum. Pum. No jak on tam skoczy? No jak on się wyratował? Kolejnym razem. No. Jeszcze go dobiję. Jest trzy jeden dla mnie. Bum, to jest ta mapa trochę minecraftowa, tak można powiedzieć. Na kilofon jest dobra. A ja mam bomby. On ma to coś. Ojej. G G, dobra. Słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Subik jest zostawiony. Ale nie musicie tego robić, jak nie chcecie, choć bardzo bym chciał. Żeby się wywalił. Oj. Walił. Dobra, to jest koniec filmu. Pa, pa!